When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć trochę o giełdzie dYdX. Zapewne część osób z Was zna tą platformę. Jest to największa tak naprawdę platforma do zdecentralizowanego handlu na kryptowalutach i udało mi się podjąć współpracę z tą platformą na najbliższe kilka miesięcy. Co będzie dalej, no to oczywiście zależy od Waszej aktywności i od tego, jak Wy przejmiecie te materiały. Natomiast oczywiście wiem, że wiele osób teraz będzie oburzona, jakiś materiał sponsorowany i tak dalej. Natomiast uwierzcie mi, że poświęciłbym te parę minut na to, żeby chociaż obejrzeć wstęp tego materiału, bo to, co widzicie teraz na miniaturce, że stakuj tokeny dYdX i zarabiaj między 15 a 35% w USDC, jest to prawda. Jest to coś, co możecie naprawdę bezpiecznie robić, on-chainowo robić w pełni, właśnie posiadając te tokeny dYdX. Być może niektórzy z Was mają jeszcze te tokeny z airdropa, który miał miejsce no już chyba ładne 3 lata temu, właśnie na tej platformie, gdzie rozdali oni około miliarda dolarów w swoich tokenach. Tak wtedy stał ten token po kilkanaście dolarów, teraz jest to kwota niższa, do tego jeszcze przejdziemy. No i być może część z tych tokenów jeszcze leży na waszych portfelach i dziś będziecie mogli dowiedzieć się, co z nimi zrobić, żeby nie tak jak w tradycyjnym stakingu, gdzie wrzucacie na przykład atomy, zarabiacie więcej atomów, tutaj wrzucacie DYDXy i zarabiacie USDC, więc nie musicie się później martwić o to, co z tymi DYDXami dalej zrobić, czy chcecie większą ilość ich stakeować, czy chcecie je szybko upłynnić na markecie, więc tutaj ta sprawa odpada. Także jeżeli temat Was zainteresuje, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, no i przejdźmy do meritum. Także jesteśmy na platformie dydx.exchange. Handluj w sposób zdecentralizowany. dYdX jest to największy protokół, jeżeli chodzi właśnie o zdecentralizowany trading, który w dodatku posiada dźwignię. Możecie tutaj na lewarze grać do razy 20, więc nie mamy tutaj razy 100, razy 250 jakichś szalonych dźwigni, natomiast na lewarze do razy 20 możecie sobie tutaj grać. Posiadają oni również aplikację na iPhone'a, więc dla tych, którzy tylko korzystają z telefonu, jeżeli chodzi o krypto, a o dziwo jest sporo takich osób. Ja sobie nie wyobrażam siedzieć tylko na telefonie, jeżeli chodzi o kryptowaluty, ale okej, to nie moja sprawa, więc jest możliwość pobrania sobie tej aplikacji i posiadania tych samych dokładnie funkcjonalności, co w tej wersji webowej. Wersja webowa, do niej oczywiście zaraz przejdę, bo jest tutaj kilka, kilka wersji webowych w aplikacji dYdX, z racji tego, że platforma od czasów powstania przechodziła duże transformacje, zaczynali oni od blockchainu Ethereum, później Starkware, no i teraz od paru miesięcy są na ekosystemie Cosmos. Posiadają swój własny chain.
na Cosmos SDK, więc te wszystkie tematy związane z IBC, z interoperacyjnością są tutaj jak najbardziej zapewnione przez Cosmos SDK, więc dYdX może teraz w pełni zarządzać tym własnym chainem. No i korzystając właśnie z tej sieci mają tą przewagę, że no Cosmos po pierwsze jest łatwy w obsłudze, po drugie jest bardzo tani, po trzecie te transakcje są bardzo szybkie i można przetwarzać wiele tysięcy transakcji na sekundę, co jak wiemy oczywiście na Ethereum no niestety nie działa. Jeszcze wrócę do tego tematu airdropu, który był dla niektórych wart nawet 100 tysięcy dolarów i znam takiego jednego podróżnika, inwestora z Tajlandii, który właśnie no bardzo ładną sumkę pieniędzy otrzymał z tego airdropa, więc Piotrek tutaj pozdrawiam serdecznie, na pewno jest zadowolony z tej platformy. A jeżeli chodzi o łączną sumę, którą rozdali, no to tak jak już powiedziałem, było to około miliarda dolarów w tokenach dYdX. Token wtedy oscylował w granicach 12, chyba 13 dolarów, teraz jest to 2,40, 2,50, więc oczywiście spadek jest. Token sam sobie może się nie podniósł, natomiast tak jak ja jeszcze raz tutaj chcę podkreślić, ja nie mam zamiaru promować Wam w tym materiale tokena. Token to jest w ogóle jedna rzecz z całego tego ekosystemu. Chcę Wam powiedzieć w ramach tej współpracy z dYdX, jak wygląda cały ekosystem tej platformy. Że to tak jak już powiedziałem, nie jest tylko giełda zdecentralizowana, nie jest to tylko sam token, natomiast jest to coś więcej i o tym Wam dzisiaj chcę powiedzieć. No i żeby tutaj nie rzucać słów na wiatr, wspomniałem, że jest to największa platforma, jeżeli chodzi o handel zdecentralizowany i w ujęciu, może odświeżmy sobie tutaj, żeby nie było, że jakieś materiały przygotowuję specjalnie pod ten materiał. I mamy tutaj procent market share, czyli ile dana platforma posiada wolumenu na całym rynku, no to dYdX w wersji czwartej, to jest ta wersja właśnie na Cosmos SDK, posiada 7,3% całego rynku. Jak sobie niżej zjedziemy, prawie 3% jest to dydx na wersji Ethereum, więc łącznie wychodzi ponad 10% właśnie całego rynku. Natomiast jeżeli popatrzymy na Uniswapa i tutaj sumujemy wersję Uniswapa, no to Uniswap ich delikatnie na ten moment przebija, ale to się zmienia codziennie tak naprawdę w zależności od tego po prostu, gdzie użytkownicy handlują. Także są na pewno w czołówce, w takim top 3 od długiego czasu, bo platforma już kilka lat na rynku tutaj działa, no mają sporo, sporo tokenów takich wartościowych, myślę, na swojej platformie. Nie mają 1000 jak Jupiter, czy prawie 1000 jak Uniswap tutaj w wersji trzeciej na Ethereum, natomiast tak czy siak mają ich dość dużo i korzystamy tutaj z order booka, nie z typowych swapów. Do tego zaraz przejdę, pokażę Wam tu na platformie. Mamy order book zdecentralizowany, czyli nie oparty o jakiegoś AWS-a, tylko w pełni zdecentralizowany order book i z niego możemy sobie korzystać. Jeżeli chodzi właśnie o te liczby, no to 63 markety posiadają, ponad 320 tysięcy dzisiaj chociażby trade'ów zostało przeprowadzonych i wolumen to ponad 700 milionów dolarów tylko dzisiaj, więc to się oczywiście będzie zwiększało, jak odświeżę. Jeżeli chodzi o samą platformę do handlu, no to jest ona bardzo zbliżona do giełdy scentralizowanej. Dlatego w wielu materiałach prasowych chwalą się takim tekstem, czyli czuj się jak na CEXie, ale handluj na DEXie. Fajny, chwytliwy tytuł i tak faktycznie to wygląda, bo jest tutaj, tak jak mówiłem, order book, są ostatnie transakcje, mamy wykres, możemy sobie tutaj rysować jakieś świeczki, indykatory włączyć. Głębokość rynku możemy sprawdzać, to jest opcja wbudowana, jak wygląda funding, jakieś detale dotyczące akurat danej kryptowaluty, którą chcemy kupić lub sprzedać. Na głównej stronie, jeżeli nie chcemy na przykład handlować na tej najnowszej wersji, możemy sobie wybrać te poprzednie. Wersja jakaś mobilna V3, wersja mobilna V4, jakiś testnet jest i tak dalej. Te poprzednie wersje, jak na przykład tutaj na Ethereum, to wszystko jest dostępne, cały czas to działa, bo oni naprawdę bardzo starają się być takim zdecentralizowanym oprogramowaniem i jak najbardziej open source'owym. O tym też dwa słowa zaraz, bo struktura tej firmy, tego produktu jest naprawdę ciekawa i myślę, że dość unikalna, jeżeli chodzi o rynek krypto. A jeżeli mielibyście jakieś problemy z rozpoczęciem handlowania na tej platformie, z założeniem pozycji krótkiej, długiej, po prostu z wystawieniem jakiegoś ordera, to wchodzicie sobie na dYdX Academy i mają tutaj kilkanaście filmów, które właśnie takie podstawowe dość tematy, natomiast dla osób początkujących może czasem niejasne, opisują tutaj w formie takich zgrabnych, krótkich materiałów, więc oczywiście link do tego zostawię Wam w opisie. Jeżeli chodzi o opłaty transakcyjne, to naprawdę są dość niskie. Wszystko zależy też od wolumenu, jaki kręcicie na tej platformie. I tutaj mamy, w zależności od wolumenu, ten najmniejszy taki tier, dopiero zaczynacie na tej platformie lub macie mały wolumen, no to jeżeli chodzi o transakcję maker, to są 0,02% i taker 0,05% i może to spaść praktycznie tutaj do zera, jeżeli oczywiście tego wolumenu odpowiednio dużo generujecie. W zakładce portfolio macie też oczywiście możliwość sprawdzenia orderów, które macie wystawione, pozycji, które są odpalone, tutaj fees to już mówiłem, no i oczywiście historia transakcji i overview waszego portfela, czyli ile macie na tym portfelu środków i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj jest to wyświetlone. Jeżeli posiadacie na przykład tokeny dYdX, ale na blockchainie Ethereum, to w zakładce Migrate macie tutaj most i możecie z tego mostu skorzystać. Ja mam 10 tokenów dYdX, kupiłem sobie je tutaj dla testu. Wszystkie je chcę przerzucić. Tutaj albo generuje mi adres na blockchainie dYdX ta platforma, albo na przykład na swoim Keplrze dodajecie sieć dYdX, no i tam macie swój adres tego tokena, jego wpisujecie i na ten adres właśnie te środki zostaną Wam przesłane. Więc klikam sobie preview i zamienię te tokeny na dYdX właśnie na ich własnym natywnym chainie. Cała transakcja niestety, ale może zająć do 48 godzin, więc to jest taki, myślę, że największy minus tej platformy. No ale cóż, jeżeli Wam się nie spieszy, to można po prostu te środki przerzucić tutaj i sobie na to wszystko poczekać. Więc najpierw na MetaMasku oczywiście zatwierdzam tą transakcję. 3 dolary za opłatę transakcyjną, no i powiedzmy nie ma tragedii, tak?
Na Ethereum blockchainie mało co się teraz dzieje, wszyscy szaleją na innych chainach, więc to jest plus, że mam możliwość w miarę tanio przerzucić sobie teraz te środki. Dobra, to zostało potwierdzone, no i teraz muszę tutaj zatwierdzić jeszcze raz, że tak, wiem, że ta transakcja może zająć aż do 48 godzin. Potwierdzam to wszystko. Confirm migration. No i tutaj niestety już więcej muszę zapłacić, bo 24 dolary za przesłanie 10 tokenów, które są warte 24,5 dolara, plus te 3 dolary wcześniej, no to wychodzę jakieś ciutkę na minus, natomiast robię to tylko w formie testu, więc jestem w stanie za to zapłacić. Poza tym odtrącę sobie za to, co dostałem gdzieś tam za współpracę, więc oczywiście no to są takie koszty, które ponosić mogę w tym momencie. Natomiast oczywiście są też dostępne te tokeny dYdX już na blockchainie dYdX, więc to Wam potem pokażę, że są jakby osobne markety dla tych tokenów. No i tutaj jeżeli chodzi o finalizację, no to potrwa to 19 minut i później settlement już na blockchainie dYdX około 40 niestety godzin. Także cóż, pozostaje nam poczekać. Mówiłem Wam o tej strukturze DAO. No i są takie rozgraniczone pozycje w tej firmie. Jest DAO, które zajmuje się developmentem, które zajmuje się wytwarzaniem open source'owego oprogramowania, jakim właśnie jest platforma dYdX. I jest to osobne DAO, czy nawet dwa sub-DAO, oni to tak nazywają, które jedno zajmuje się grantami, czyli tutaj wspieraniem projektów chcących budować w oparciu o ich technologię. I drugie DAO, które zarządza tak naprawdę tym, jakie tokeny będą się pojawiały na platformie, głosowaniem w temacie różnych tutaj zmian na sieci i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to jest podzielone. I wy, stakując oczywiście tokeny dYdX, też macie prawo brać udział w tych wszystkich głosowaniach. Tu na zakładce Dashboard są ostatnie jakieś głosowania dotyczące upgrade'u smart contractu i tak dalej, więc tutaj można zobaczyć sobie historię tych głosowań. No i tak jak już powiedziałem, jeżeli wy stake'ujecie tokeny dYdX, to zarabiacie na ten moment pomiędzy 15 a 35% w skali roku w USDC tokenie. Za co? Za to, że ludzie dokonują trade'ów na tej platformie. I platforma w 100% dzieli się właśnie tym fee, które generuje na platformie, od użytkowników oczywiście, którzy dokonują trade'ów. A z racji tego, że te obroty są naprawdę duże i tego fee generuje się sporo, to dlatego są w stanie, tak jak już wcześniej powiedziałem, zapewnić Wam w tym momencie od 15 do 30% rocznie w USDC. I to jest taki plus, no bo tak jak już mówiłem, wiele projektów generuje gdzieś tam fajny yield. Natomiast ten yield jest rozdawany w tokenach danego projektu.
Co to powoduje? Powoduje to, że w praktyce te 30%, jakie dostajecie w danym tokenie, no niestety na koniec roku może być warte dużo mniej, bo dochodzi właśnie inflacja, dochodzi to, że ludzie się chcą pozbywać tego tokena, żeby po prostu zarabiać dolary, a nie jakieś tokeniki. No i ten token przeważnie wygląda jak skocznia, po której skakał Adam Małysz, Kamil Stoch i inni nasi mistrzowie. Tutaj, tak jak już powiedziałem, ten token im jest tańszy tak naprawdę, tym w sumie dla osób, które chcą go stakeować, lepiej. Dlaczego? Bo mogą go kupić więcej. Jak macie większy udział w całym poolu osób, które stake'ują ten token, no to więcej fees leci po prostu na wasze konto. Więc jak dla mnie to ten token mógłby kosztować teraz 1 centa, mógłbym go wtedy kupić bardzo dużo, no i zarabiać sobie te APR. A jeżeli ten token jeszcze urośnie oczywiście na swojej cenie, no to tylko lepiej, bo będę mógł mieć tak jakby podwójny zysk. Jeden to z tej pasywki od stakeowania, a drugi zysk oczywiście na samym tokenie. Podłączyłem się swoim tutaj walletem, żeby pokazać Wam trochę dokładnie, jak to działa. No i widzicie, że nie mam żadnych nagród do odebrania. Na wallecie też nie mam żadnych środków, bo one poszły na most. No i czekam teraz, aż tutaj migracja będzie miała miejsce. Natomiast będę mógł tutaj zastejkować te tokeny wtedy i co jakiś czas odbierać sobie te nagrody. Jest też fajna taka stronka mintscan.io łamane przez dydx i tu macie dokładne statystyki, jeżeli chodzi o cenę tego tokena. Możecie podejrzeć, kto jest walidatorem, tych walidatorów też jest sporo. No i widzimy tutaj on-chainowe APR, które oni generują. Propozycje z DAO, które albo są teraz otwarte, albo już są pozamykane. Ostatnie bloki, transakcje, cała analityka. Więc myślę, że warto sobie tą stronę też gdzieś tam zapisać. No i co do samego tokena, no to mamy oczywiście token dydx, który jest na kontrakcie zbudowanym na Cosmos SDK. Kosztuje on teraz 2,43. Dostępny jest, jeżeli chodzi o giełdy scentralizowane, tylko na OKX i KuCoinie, ale bez problemu można go kupić na przykład na Osmosis. Tam wolumen jest duży, więc myślę, że problemu z tym nie będzie. I jest drugi token, czyli ETH dydx, ten, który ja w tym momencie sobie bridge'uję. On dostępny jest już na większej ilości giełd, bo chociażby na Binance, na BitGecie, na BingX, na Bitrue i tak dalej, czyli na tych wszystkich dużych giełdach. Także do wyboru, do koloru, którą wy opcję wybierzecie. A jeszcze, jeżeli chcielibyście się więcej dowiedzieć o tym całym protokole i ekosystemie, to Mike nagrał wywiad tutaj z prezesem właśnie tego DAO, mniej zajmującego się tworzeniem open source'owego rozwiązania, a właśnie tą całą resztą. I tutaj jest informacja właśnie o tokenie, o chainie, o ekosystemie. Fajnie Mike tutaj porobił te zakładki czasowe, więc możecie się tutaj zdecydowanie więcej dowiedzieć. Francuskojęzyczna ekipa tutaj w bardzo dużej części jest, więc ten akcent delikatny występuje, ale myślę, że nie będziecie mieli problemu, żeby to zrozumieć. Aha, no i wcześniej Wam tego nie pokazałem, bo stakeować możecie tam na tej głównej platformie po sieci Ethereum, a jak chcecie stakeować po prostu już po sieci dYdX, no to otwieracie sobie Keplera standardowo, tak jak stakeujecie Osmosis czy Atomy i tutaj dokonujecie całej tej operacji, więc myślę, że to jest dla wszystkich tych, którzy już chwilkę na rynku są jasne. Takimi planami, o których jeszcze wiem, bo rozmawiałem z zespołem, jest to, żeby do końca roku wylistować jeszcze co najmniej chyba kilkadziesiąt tokenów. To znaczy tak naprawdę DAO będzie miało moc głosowania nad nowymi projektami. Czyli to nie wygląda tak jak na giełdach scentralizowanych, że CEX musi dostać kasiorę od jakiegoś projektu, albo ten projekt już musi robić gigantyczny wolumen, żeby chciało im się i opłacało im się go listować. Tylko tutaj ten proces będzie praktycznie automatyczny i właśnie dzięki społeczności, która posiada token dYdX i walidatorom będzie można przegłosować taką zmianę i po prostu wprowadzenie nowych tokenów do platformy. Tyle jeżeli chodzi o tą platformę i taki wstęp do tego materiału. Ja będę Wam robił jeszcze update'y i objaśniał dokładnie jakieś tematy, które Was bardziej zainteresują w tym temacie. Myślę, że warto się tutaj zagłębić. Wolumen jest, tak jak już powiedziałem, bardzo duży. Order booki też są głębokie, więc myślę, że nie będzie problemu, żeby sprzedać czy kupić tutaj tokeny, które Was interesują. A jeżeli nie chcecie oczywiście korzystać z giełdy scentralizowanej, tylko chcecie mieć wszystkie środki na Waszym koncie. Dzięki bardzo serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!